Witajcie, moi drodzy akwarystki i akwaryści. W dzisiejszym filmie chciałbym pochwalić się udaną próbą odrodzenia moich własnych gupików. Jak możecie zaobserwować, teraz w tle widać kilka podrostków młodego gupika. Projekt z tamtym akwarium 30-litrowym został zakończony powodzeniem. Także bardzo się cieszę, czekam teraz, aż zaczną się rozwijać, wybarwiać i żebym mógł zobaczyć, ile będzie mniej więcej samców, ile będzie samic. Wczoraj w ogóle jeszcze ciekawa taka niespodzianka, bo tutaj w tym głównym akwarium 120-litrowym urodziło się bodajże 6 sztuk młodego gupika. Któraś po prostu z samic musiała przetrzymać nasienie jakiś czas, ponieważ już dłuższy czas nie miały dostępu do żadnego samca, więc takie zapłodnienie czasowe w krótkim czasie w sensie nie mogło mieć miejsca, więc no jak wszyscy wiemy, jest taka możliwość, że samica gupika magazynuje nasienie nawet pół roku i właśnie w tym przypadku miało coś takiego miejsce. Spotkałem się z tym pierwszy raz, no aczkolwiek wiedziałem, że taka sytuacja może się zdarzyć. Maluchy coraz pewniej sobie wypływają w głąb akwarium. Tam szczególnie z tyłu teraz możemy zaobserwować podrostka oraz takiego świeżego, kilkudniowego malca. O, w tej chwili są nawet dwa. Więc no, ryby pozostałe nie atakują ich, więc super, mogą sobie tutaj swobodnie dorastać. Tym bardziej, że w obecnej chwili nie mam już możliwości przełożenia ich do innego zbiornika, ponieważ tamten został zlikwidowany. Być może kiedyś powróci jeszcze w takim celu typowo rozrodczym. Zobaczymy, miałem w planach rozmnożyć tam sobie rasbory klinowe, ale na razie zaniechałem tych działań. Zobaczymy, może kiedyś do tego wrócę. Z roślin nie doszło nic nowego. Kryptokoryna zajmuje coraz to większe terytorium tego zbiornika, więc spoko, czekam aż jeszcze bardziej się rozrośnie. Nie dokładam nic. No nie mam odpowiedniego oświetlenia, a stwierdziłem, że w takie bardziej wymagające rośliny nie będę ryzykował, nie będę inwestował. Postaram się jakoś doprowadzić to, co mam, żeby to w miarę się zagęściło. A wróciła z powrotem ta mała lampa LED Tube, która była w tej 30. Także jest tył teraz bardziej doświetlony. Krewetki oczywiście cały czas dopisują. No chyba parametry wody im sprzyjają, skoro tak chętnie się rozmnażają, jest ich coraz więcej. Także wszystko super. I to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Standardowo zachęcam do lajkowania, komentowania oraz subskrypcji mojego kanału. I widzimy się, a w zasadzie słyszymy w następnym materiale. Cześć!